Będziemy czynić to wielkie wołanie do Boga o pomoc Ojczyźnie. W tej modlitwie, biorąc relikwię świętego Andrzeja na ramiona, zapraszamy go, aby w tej modlitwie był obecny. Spełniamy też jego życzenie dotyczące rozważań różańcowych. Przecież gdy został patronem Polski w dwa tysiące drugim roku, przekazał takie słowa: abym mógł Polsce pomagać. Rozważajcie tajemnice bolesne. Ofiarujcie mękę Pana Jezusa i moje cierpienia za Polskę. Niech taki różaniec będzie odmawiany przede wszystkim w Strachocinie. Pójdziemy w tej procesji, w skupieniu, rozmodleniu. Ufamy, że ta modlitwa będzie zmieniała oblicze Polski i Polaków, czego sobie i wszystkim, całemu narodowi życzymy. Szczęść Boże.